Cześć! Dzisiaj wracamy do Was z kolejnym przepisem na dania szybkie, proste w przygotowaniu, z łatwo dostępnych składników, takie, do których nie potrzebujemy używać skomplikowanych kuchennych urządzeń.
Dzisiejsza propozycja będzie naprawdę treściwa, bardzo smaczna, a co najważniejsze, łatwa w przygotowaniu.
Dokładnie, zapraszamy na risotto z kurczakiem. Na początku pół kilo umytej piersi z kurczaka kroimy w niewielką kostkę, podsmażamy na patelni i doprawiamy solą oraz pieprzem.
Do kurczaka dodajemy pokrojoną w kostkę jedną cebulę i podsmażamy.
Następnie wsypujemy dwieście gramów suchego ryżu, smażymy przez chwilkę i podlewamy obficie wodą, tak żeby poziom wody był nieco wyżej niż poziom ryżu.
Do ryżu dodajemy dwie marchewki obrane i pokrojone w cienkie paski za pomocą obieraczki do warzyw.
Dwie papryki pozbawiamy gniazda nasiennego i kroimy w kosteczkę.
Warzywa przekładamy na patelnię i oczywiście dusimy pod przykryciem.
Po około dziesięciu minutach dodajemy pomidory z jednej puszki i dalej dusimy wszystko pod przekryciem.
Co pewien czas mieszamy risotto, a w razie potrzeby podlewamy wodą.
Gdy ryż jest już prawie miękki, dodajemy pół puszki kukurydzy oraz przyprawiamy solą, pieprzem, papryką słodką, czosnkiem oraz papryką ostrą.
Teraz risotto mieszamy nieco częściej, a także zdejmujemy pokrywkę, aby odparować nadmiar wody.
Ogromną zaletą tego dania, oczywiście poza pysznym smakiem i mnóstwem zdrowych warzyw, jest fakt, że przyrządzamy je tylko w jednym naczyniu.
A to oczywiście sprawia, że mamy mniej pracy po zjedzeniu obiadku.
Smacznego!